Donald Trump śladami naszego kibola Karola Nawrockiego postanowił odwołać kolejnych 30 ambasadorów z placówek na całym świecie. Co ciekawe, 10 senatorów Partii Demokratycznej wysłało list otwarty do Donalda Trumpa, aby się wycofał z tego, bo jeżeli tych 30 ambasadorów zostanie odwołanych, to się okazuje, że na całym świecie będzie dyplomatyczne tsunami, które może doprowadzić do tego, że pozycja Rosji i Chin będzie bardzo wzmocniona. A dlaczego? Dlatego, że razem z tą 30 będzie ponad 130 wakatów ambasadorskich i dyplomatycznych na całym świecie ze zramienia USA. Na szczęście Polskę ominęła miotła Donalda Trumpa, jednakże w Unii Europejskiej znaleźli się gagatkowie, ale najwięcej zwolnionych ambasadorów i dyplomatów USA będzie miało na kontynencie afrykańskim. A przypomnijmy, że Rosja i Chiny na kontynencie afrykańskim mają swoje największe wpływy, bo jednak Afryka ma w dupie to, co się robi w Unii Europejskiej i działa swoim rytmem. Współpracuje z Chinami, współpracuje z Rosją, a to powoduje, że dziwnym zbiegiem okoliczności może się okazać, że taka decyzja Donalda Trumpa spowoduje, iż sprzeda Afrykę w zamian za Ukrainę. Gdzie Donald Trump tak naprawdę nie ma zbyt wielkich wpływów w Afryce, a Chiny i Rosja, przypomnijmy, mają. Natomiast Donald Trump szczerzy sobie pazurki na Ukrainę. I to może być taki zakulisowy ukłon w stronę Władimira Putina, w sensie Władek, nie Władek, w sensie Władimir, ja oddam ci Afrykę, z którą i tak wiele wspólnego nie mam, a ty, no weź mi daj tą Ukrainę, no chłopie, no na cholerę ci ta Ukraina. I tak jest zrujnowana, trzeba ją odbudowywać, i tak tam korupcja, trzeba się tym zajmować. Władimir, weźmy, pójdźmy na układ, ty se weź Afrykę, a ja sobie wezmę Ukrainę. No chyba że jest inaczej, napiszcie mi to w komentarzu.